Hej! Dzisiaj nagrywałam pierwszy vlog w nowym miejscu, w którym mieszkamy od w sumie niedawna, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania i mam nadzieję, że ten czas spędzicie e, ze mną fajnie. W ogóle jakoś tak nie skapnęliśmy się, znaczy ja w ogóle zapomniałam o tym, że dzisiaj była zmiana czasu i właśnie tak leżymy sobie w łóżku i patrzę, a tutaj, a dopiero jest dziesiąta i coś tam, no a w sumie tak naprawdę była zmiana czasu, więc wiadomo, że te dni teraz będą krótsze. No i dlatego teraz też się szybko spieszymy i szybko chcemy iść i pokorzystać, bo jest naprawdę przepiękna pogoda. Mam nadzieję, że będę mogła być tylko w bluzie, ale w sumie to się okaże, wezmę w razie czego płaszcz. I Skippy też się wygania, więc fajnie. Na razie domu, mieszkania Wam nie pokażę, bo jesteśmy tak naprawdę w trakcie urządzania. Mamy po prostu, no mega burdel, <laughs> ale no wiadomo jak to jest w trakcie przeprowadzki, znaczy tak naprawdę no mieszkamy tutaj już jakiś czas, ale e, bardzo długo czekaliśmy na szafę, więc e, w sumie to jest też kwestia tego i właśnie ta szafa jutro przyjdzie, więc się mega cieszymy. Wiadomo, że trzeba ją też złożyć, więc to jest też inna kwestia. Mój narzeczony na pewno sobie da radę, prawda? No właśnie. Czy wy też kochacie te piękne, kolorowe liście? Ja po prostu ja się tak nimi jaram i chciałam sobie zrobić takie piękne zdjęcie, ale <laughs> niestety zanim się zebrałam, to po prostu te wszystkie liście już opadły, zostało tylko to, co tutaj widać, więc szkoda, ale właśnie to są uroki też jesieni. Jezu, zobaczcie, jak tu pięknie. Ja powiem wam, że teraz dopiero zaczynam doceniać e, uroki jesieni. Jest naprawdę przepięknie. I my teraz idziemy właśnie nad jezioro. Powiem wam, że pierwszy raz jesteśmy tutaj. To jest jezioro Bartąg, e, tak naprawdę przy samym Olsztynie. Ale powiem szczerze, że ta okolica nie jest e, taka zbyt miejska. E, no wiadomo, jezioro, no to wiadomo, bliżej natury, ale myślałam, że to będzie troszeczkę inaczej, że będzie pomost większa. Już z daleka widzę, że jednak jest dosyć mały. Ale jak najbardziej fajnie właśnie. Myślę, że tutaj fajnie będzie właśnie przyjechać, żeby odpocząć, żeby się zrelaksować.
Hej! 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 Skippy! Pokażę Wam teraz moją stylówkę. E, okulary, może podejdę bliżej. <laughs> Okulary to są te, które były ostatnio w haulu, więc obejrzyjcie koniecznie poprzedni odcinek, to będziecie wiedziały, gdzie kupiłam. E, bluza jest taka, o, z takimi dużymi rękawami i ona jest, ma tutaj takie futerko, jest taka milusia i jest z Zary, ale to jest poprzednia kolekcja chyba. E, leginsy mam z Stratka, a w sumie mniej więcej chyba podobne są, można teraz chyba też dostać. No i mam tutaj takie kalosze śmieszne, <laughs> idealne na jesień i one są z T K Maxa. Dorwałam kiedyś, więc tak. No i torebka z Ralpha. I tak to wygląda. Mam jeszcze płaszczyk futrzany czarny, ale w tym momencie jest taka piękna pogoda, że aż szkoda zakładać. Powiem Wam, że trochę szkoda, że trzeba nosić maseczki nawet w otwartej przestrzeni, gdzie obok tak naprawdę nikogo nie ma, bo w sumie według mnie to jest bez sensu, bo tak naprawdę no jeśli nie ma obok nas żadnej osoby, no to tak naprawdę nikogo nie narażamy. Jakbyśmy zdjęli tą maseczkę, no to <laughs> uważam, że nic by złego się nie stało. No ale cóż, przepisy są jakie są, trzeba je przestrzegać i, i jakoś tam funkcjonować. Skippy, już szalejesz? Już szalejesz? A zaplątała mu się chyba łapka. Skippy! <laughs> Zaplątała się tak. Ojejku. Ojejku. Co to jest taki piesek biedny? Pokaż, już? Piątka! Pięknie, pięknie. Piątka! Pięknie. Skippy! A ty wariacie! A ty wariacie, ty! Patrzcie, kogo tu mamy! Łabędzie! Uuu. Uuu. Łabędzie są wkurzone. Lepiej chyba odejść. A chcieliśmy wejść tutaj na pomost, ale w sumie nie wiem, czy będziemy ryzykować jeszcze ze Skipim.
Ale jest przepięknie.
No, Pipi.
Widzisz? Ona syczy na te, na Skipiego. Wow. Skipi nie można tutaj, podpadłeś, widzisz?
Nie wolno. Nie wolno.
Podpadłeś tutaj, pani. Niech pani popłynie, to my pójdziemy sobie na pomościk. Tutaj siedzi obok mnie narzeczonym, <laughs> ale na razie nie będzie się pokazywał, z tego względu, że <laughs>
Ta, tajemniczy nieznajomy.
tajemniczy nieznajomy. Znaczy tak, yy, no, na razie nasz mój narzeczony nie chce się pokazywać, na razie się nie przedstawi. Mówię na razie, bo nigdy nie wiadomo, może jego przekonamy jakoś, co wy na to?
Na razie damy błyszczeć naszej głównej gwieździe kanału, a potem zobaczymy. No. Ja z natury jestem generalnie wstydliwy, więc żeby namówić mnie do występu przed kamerami, no to trzeba będzie naprawdę dużo rozmów na ten temat.
No zobaczymy, zobaczymy. Znaczy, no tak naprawdę my musimy się najpierw poznać, tak? Czyli wy razem ze mną musicie mnie poznać, jak, jak ja jestem i tak dalej.
Nie no, my się bardzo dobrze znamy przecież.
Ale chodzi mi, że ja z widzami. Może umówmy się tak, że jeśli będzie, e, nie wiem, dziesięć tysięcy czy dwadzieścia tysięcy subskrypcji, po, po jakim czasie jest możliwość e, ewentualna, że się pojawisz na moim kanale?
Czekaj. No nie wiem, podpiszemy kontrakt może dwadzieścia tysięcy minimum.
Minimum dwadzieścia tysięcy? Dobra. Więc macie mobilizację. Co? <laughs> Nie, mobilizujemy się, dążymy do tego, żeby było dwadzieścia tysięcy na YouTubie. YouTube. U mnie na kanale i wtedy mój narzeczony się pojawi na filmie jakimś. Przedstawi się, zobaczycie, poznacie go, więc zobaczymy, kto to za typ.
Fajnie mnie wprowadzasz, potem ludzie będą mieli jakiś dziwny obraz mnie.
<laughs> Nie no, żartuję. O! O!
Nie. To, to nie pójdzie.
Uuu, widać tu płaszczyk. Ciekawe, kto ci doradził.
Przecież wiesz, kto mi kupił.
Nie, kto ci doradził?
Nie wiadomo, moja stylistka. Pierwsza najlepsza. Pierwsza dama.
Tak, ja jestem, ja jestem pierwszą damą, wiecie? <laughs>
Pierwsza dama z klasą.
Jest przepiękny, to jest taki kamelowy. Ja sama powiem wam szczerze, że no taki poluję. Jak, jak macie jakiś tam na oku i wiecie, że są w miarę spoko ceny, zaraz wszystkie napiszą, że, napiszą, że zumpa. Wiecie co? Szukałam w lumpie takiego, ale niestety na razie nie znalazłam, więc... Ale wracając do tematu, dwadzieścia tysięcy i mój narzeczony pojawia się na kanale. Poznacie jego imię, wszystko, znaczy no bez przesady, że wszystko, ale...
Tak, kochani, koniecznie.
<laughs>
Takich treści na YouTubie jeszcze nie widzieliście, także naprawdę.
Co?
Jeżeli chcecie, żeby ten kanał się rozwijał, to subskrybujcie go, koniecznie.
No właśnie, więc słuchajcie narzeczonego, mojego, lubego i dajcie mi suba.
Powiem Wam, że tutaj jest idealnie, aby właśnie medytować, aby usiąść sobie właśnie tutaj na, na pomoście i przeanalizować swoje życie, tak uspokoić się, pomyśleć na spokojnie, no i właśnie tak się zrelaksować. To jest idealne miejsce naprawdę. Więc teraz odkąd tu mieszkamy, po prostu doceniamy to, gdzie jesteśmy i że mamy taką możliwość po prostu obcowania z naturą, bo jest to po prostu niezwykłe doświadczenie. Jesteśmy za to wdzięczni, prawda?
Tak, dokładnie.
A dzisiaj na obiadek mamy chińszczyznę. Smacznego! <laughs> Powiem Wam, że jest godzina gdzieś siedemnasta dziesięć, a proszę bardzo, co się dzieje za oknem. E, była dzisiaj zmiana czasu i powiem Wam, że po prostu masakra, jest taka różnica, jednak godzina właśnie w tym okresie jesienno-zimowym daje, to jest tak naprawdę bardzo dużo. Ja w ogóle nie wiem, po co, po co cały czas jest ta zmiana czasu. Mieli to w ogóle znieść i miało być tak chyba, że od tego roku nie będzie już tej zmiany czasowej, a jednak cały czas jest i powiem Wam, że to jest mega uciążliwe. E, no tak naprawdę nic dziwnego, że większość społeczeństwa ma też niedobór witaminy D trzy. Te dni są krótsze, ludzie pracują, e, po pracy tak naprawdę wychodzą, jest ciemno, wracają, jest ciemno, więc tak naprawdę no nie ma tak naprawdę kiedy ta witamina D trzy się wytwarzać. E, no plus jeszcze oczywiście, no niestety, ale jak jest ciemno, to też nie możemy za bardzo nic zrobić na dworze. Wiadomo, że teraz jest pandemia, ale chodzi po prostu nawet o wychodzenie, o komfort takiego, takiego wychodzenia na dwór. E, ja na przykład jak wychodzę ze Skipim, e, no to jednak też jak jest jasno, to dużo lepiej się czuję po prostu. A jak jest ciemno, no to jednak tak trochę czuję się nieswojo. Mimo tego, że akurat nasze osiedle jest e, strzeżone, no to jednak jakoś taki, taki dyskomfort jest, że jest taka cisza, ciemno i w ogóle buro. E, no. Ale oczywiście to nie zmienia faktu, że dzisiaj była przepiękna pogoda i jestem za to wdzięczna, że mieliśmy szansę e, wykorzystać ten dzień. Zbiorę się za jedzenie. No i tak chciałam powiedzieć, w ogóle dajcie znać, co myślicie o tej zmianie czasowej, czy uważacie, że to jest potrzebne, czy nie. Ja uważam osobiście, że nie.
No, ale może wreszcie to zmienią kiedyś. Hej, mamy kolejny dzień. Eee, stwierdziłam, że to dogram, bo wczoraj się z wami nie pożegnałam, więc dziękuję bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Buziaczki, pa pa!